Bardzo trudno dawać mi rady ludziom z branży, którzy nie od dziś rekrutują pracowników młodszych czy starszych, ale myślę sobie, że jeśli już ktoś zauważył, że uczniowie szkół średnich, ponadpodstawowych, to jest jakiś target, to są ci właśnie, którzy za lat 5 albo 10 będą rekrutowani, to myślę, że musicie pamiętać, że to są bardzo delikatne dzieci. Wbrew może temu, co się o nich mówi czy myśli tak powszechnie, są przeczuleni na własnym punkcie, są bardzo delikatni psychicznie. Oni bardzo dużo potrafią, co nie zawsze przekłada się na wiarę w siebie, na, wiecie, takie poczucie, że oto jestem najlepszy czy najlepszy. Więc sądzę, że to koniecznie trzeba zauważyć od razu, w momencie, gdy oni będą wchodzić na rynek pracy. Może uda się przedsięwziąć coś razem z firmami jeszcze na etapie ich nauki w liceum. Może jakieś wsparcie na gruncie komunikacji, na gruncie no właśnie wiary w siebie. Tego bym chciała. Tego bym nawet chyba potrzebowała, więc jeżeli w świecie jest ktoś, kto mógłby nas wesprzeć i pomóc im właśnie wierzyć w to, że potrafią, że dadzą radę, że są lepsi od innych, to czekamy. W szkole nie zmieści się wszystko. Nie da się jednocześnie realizować 100% podstawy programowej, którą jesteśmy zobligowani zrobić, a jednocześnie poświęcić ogromnej ilości czasu na jakiś program alternatywny. Więc to wszystko musiałoby się zespolić i właściwie, bo ja wiem, może klasa patronacka, może któraś z firm zechciałaby wskazać, kogo potrzebują, czego potrzebują, a my z kolei przygotowywalibyśmy takie profile klas, które odpowiadałyby takiemu rzeczywistemu zapotrzebowaniu na rynku. Ale najpierw ustalenie, a dopiero potem wejście w życie. Odwrotnie to nie zadziała. Chyba to, co właśnie zaczęli robić, czyli otworzyć oczy dzieciakom ze szkół średnich, że to wszystko, czego szukają w świecie, jest też tu, na miejscu. Nie trzeba wyjeżdżać, nie trzeba zmieniać miejsca zamieszkania, można studiować na dobrej uczelni tutaj i pracować potem w bardzo dobrej firmie. Ba, nawet takiej, której właśnie nigdzie indziej się nie znajdzie.